Kochani, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj Wam pokażę kolejny szybki i prosty pomysł na sałatkę. A więc zaczynajmy. Ja mam tutaj pieczarki. Pieczarki kroję sobie w drobną kosteczkę. Pieczarki mam pokrojone, więc sobie teraz podduszę na masełku do miękkości. A ja sobie pokroję jajka. Jajka kroimy w kosteczkę. Jajka pokrojone, więc teraz kolej na ser. Ja mam tutaj z jakimiś dodatkami, ale może być zwykły gouda. Taki akurat miałam w domu, więc taki sobie wykorzystam do sałatki. Kroimy w kosteczkę. Do sałatki dodaję fasolę czerwoną i czekam, aż mi pieczarki ostygną. Ale sobie przemieszam w międzyczasie. Pieczarki mi przestygły, więc dodaję do sałatki. Razem wymieszam. Doprawię sobie do smaku pieprzem. Dodam trochę soli, bo pieczarki wcześniej sobie już osoliłam. Jeszcze raz przemieszam. Ok. Na chwilę odkładam na bok i biorę się za sos. Tu mam jogurt naturalny. Dodaję majonez i musztardę. I razem mieszam do połączenia się składników. Sos wymieszany i wylewam do sałatki. I ponownie mieszam.
I kolejny szybki, prosty przepis na sałatkę gotowy. Moja sałatka tak się prezentuje. A więc kochani, jeśli macie ochotę na taką sałatkę, zachęcam Was do wypróbowania tego przepisu. Życzę smacznego i do zobaczenia.